Zakład pogrzebowy Nekropolis z Kobyłki to rodzinna firma, której kapitałem są wiedza oraz tradycje przejmowane przez kolejne pokolenia rodziny państwa Chmielewskich. Ten dom pogrzebowy może pochwalić się przeszło trzydziestoletnim doświadczeniem w branży funeralnej. Podczas wszystkich lat działalności Nekropolis wielokrotnie udowadniał, że jest firmą godną zaufania, której celem jest pomoc w organizacji wyjątkowej uroczystości pogrzebowej. Zakład pogrzebowy Nekropolis służy swoją pomocą głównie mieszkańcom województwa mazowieckiego, organizując piękne i poruszające ceremonie żałobne. W Kobyłce firma posiada biuro przy ulicy Wspólnej dziesięć. Mieszkańcy tej miejscowości mogą też przez całą dobę korzystać z usług biura firmy w Wołominie. Nekropolis z Kobyłki to firma bliska tym, którzy żyją, aby godnie uczcić tych, którzy umierają. Pracownicy firmy pozostają do dyspozycji klientów pod całodobowym numerem telefonu sześćset sześć sześćset pięćdziesiąt trzy osiemset pięćdziesiąt. Powtarzam numer sześćset sześć sześćset pięćdziesiąt trzy osiemset pięćdziesiąt.